Witam Państwa. Niestety wszystko co dobre zawsze się kończy. Święta jak zwykle minęły za szybko. Następne Boże Narodzenie dopiero za trzysta sześćdziesiąt dwa dni, więc przyjdzie nam trochę poczekać. Za to już teraz kolejne wydanie wiadomości regionalnych, na które serdecznie zapraszam. W dzisiejszym wydaniu święta, święta i po świętach. Leki, ile zapłacimy za nie od nowego roku? Nowy rok na starych śmieciach. Huki tylko w Sylwestra. Długo na nie czekaliśmy, ale już są za nami. Skończyło się błogie lenistwo i objadanie. Teraz czas wrócić do codzienności. A jak mieszkańcy Żar czują się po świętach? Nie musimy już myśleć o przygotowaniach ani o prezentach. Teraz bardziej skupiamy się na tym, jak poradzić sobie z poświątecznym przejedzeniem. Na deptaku dziś tłoczno, postanowiliśmy więc zapytać mieszkańców Żar o ich samopoczucie po świętach.
No bardzo dobrze.
A bardzo dobrze.
E, najedzony?
No.
W porządku.
Czuje się pan najedzony?
O, na pewno.
Teraz jakaś dieta?
Nie, nie potrzeba żadnej diety.
A za czym ze stołu wigilijnego będzie pan tęsknił najbardziej?
No na pewno za karpiem. <laughs> Za karpiem, za kutią.
No dobrze, trochę przejedzeni, <laughs> ale po prostu jest dobrze.
No właśnie, jak z tym przejedzeniem sobie teraz poradzić? Jakaś dieta?
Nie, ja chodzę na fitness, więc <laughs> trochę zrzucę, <laughs> także nie tego.
Jak samopoczucie po świętach?
Bardzo dobrze, fajnie. Wesoło, fajnie.
A proszę powiedzieć, jak tam przejedzona czuje się pani, czy nie?
No, oczywiście, to wiadomo, nie? Tyle smakołyków trzeba jeść. Trzeba, trzeba.
A za czym będzie pani tęsknić najbardziej?
No chyba za wnuczkiem, bo przyjechaliśmy tutaj dwieście pięćdziesiąt kilometrów do wnuczka na święta. No i pojedziemy dzisiaj, nie?
Pomorskiego jesteśmy.
Aż tak, no, aż tam skoro.
Jak się podobają Żary?
Właśnie, właśnie spacerujemy, bo śliczne miasto. Pierwszy raz tu jesteśmy, śliczne, fajnie, bardzo ładne.
Bardzo dobre. Piękna pogoda, wspaniałe uczucie, także wszystkiego było, obfitość świąt, także miłe święta.
No właśnie, ja to, o tę obfitość chciałam zapytać, jak sobie teraz poradzić z tym poświątecznym przejedzeniu?
Znaczy nie, no ja zawsze się pilnuję, także niestety trzeba się pilnować, nie ma innego wyjścia i trzeba to dbać o kalorie i wiedzieć, ile zjeść, nie ma innego wyjścia.
No trudno powiedzieć, no w normie powiedzmy, nie, nie, nie ma żadnych tam takich, no.
Trudno było odejść od stołu wigilijnego.
To znaczy tak, tak, to jest przykry moment, bo to jest taki moment rozstania z bliskimi, których czasami nie widziało się bardzo, bardzo długo. No i to jest niestety przykre, ale, ale życie nie składa się z samych przyjemności niestety.
Dziękuję bardzo, tak jak przed świętami. W tym roku starałam się nie przejeść i, i udało się.
Jak samopoczucie po świętach?
Bardzo, bardzo dobrze. Święta spędziliśmy rodzinnie, w domu tradycyjnie. Spacerki, ładna pogoda, także Nie mamy na co narzekać, zdrowie dopisuje, wszystko w porządku.
Czy ma pan jakieś sposoby na, na poradzenie sobie z, ze świątecznym, tak że tak powiem, objedzeniem?
To znaczy staram się nie jeść dużo, bo samopoczucie źle się czuję, ale wszystko w normie i w miarę. Pewnie troszeczkę więcej sobie pozwalamy, ale dużo spacerów i, i to wszystko się nam reguluje i tego. Także nie mam, nie mamy problemu z tym.
Nawet dobre.
Objadłeś się mocno?
Tak, tak, bo rodzinne właśnie spotkania to są bardzo fajne <laughs> rzeczy i dobre jedzenie i no.
A jak sobie teraz z tym poradzić? Będziesz na jakiejś diecie, będziesz więcej ćwiczył, czy w ogóle nie?
Nie, raczej nie. Po prostu będę miał mniej jadł.
Bardzo dobre. Ja jako urodzony optymista zawsze mam dobre. Starałem się nie obżerać, jak tradycyjnie często to bywa. Jakoś tak spokojnie, bez przejedzenia, nas w rodzinnym gronie święta. Także chyba wszystko w porządku.
Bardzo dobrze.
A czy jest pan, czuje się pan przejedzony na przykład i jakoś będzie walczył z tym?
Ociążały jestem, teraz jestem na diecie,
A jaka to dieta, może pan zdradzić?
a będę łykał powietrze i dużo, dużo będę chodził.
No to życzymy wytrwałości.
Super samopoczucie, trochę człowiek jest zmęczony, przejedzony i tyłek boli od siedzenia, ale generalnie jest, było fajnie. Miło i rodzinnie.
Właśnie ja to o to przejedzenie chciałam zapytać, czy teraz w jakiś sposób będzie pan z tym walczył?
Tak, będę walczył, spróbuję pobiegać, poruszać się bardziej. Może coś z tego będzie.
Powodzenia.
Również.
Od nowego roku zmienią się ceny leków refundowanych. Jak te zmiany odczują pacjenci? Zapraszam na materiał Karoliny Czeredy. Z nowym rokiem zmieni się lista leków refundowanych. Znalazło się na niej sto czternaście nowych produktów.
Zmiany będą polegały w większości na ym, wypadnięciu niektórych leków z list. To jest ważna, dla, ważna informacja dla pacjentów, ponieważ niektóre leki po pierwszym, po pierwszym stycznia mogą być nierefundowane, czyli y, może być tak, że pacjent przyjdzie i okaże się lek, który wcześniej kosztował y, ze zniżką kilka złotych, będzie kosztował kilkanaście lub kilkadziesiąt. To jest ważna informacja dla pacjentów. Generalnie ceny się obniżają, ale obniżają się w aptekach. Czyli lek, który my zakupiliśmy drożej, teraz będziemy musieli sprzedać taniej, ale ile on będzie kosztował dla pacjenta, jaka jest nowa cena, tego my nie jesteśmy w stanie przewidzieć. Takich informacji nie posiadamy. Posiadamy tylko informację o tym, że generalnie będzie spadek cen dla aptek.
Nowe ceny leków pacjenci poznają pierwszego stycznia.
Jest taka symulacja przewidziana, że ceny obniżą się od grosza do dwustu złotych, ale mogą też się podwyższyć. Też taka symulacja przygotowana, że mogą wzrosnąć od grosza do, do stu złotych. Czyli też może być taka sytuacja, że pacjent przyjdzie pierwszego stycznia, okaże się, że lek będzie o sto złotych droższy.
Według nowej listy refundacyjnej pacjenci zapłacą mniej za dwa tysiące szesnaście leków, zaś więcej za siedemset trzydzieści sześć.
Zarabiasz w Norwegii, Niemczech lub innym państwie? Wybierz się na spotkanie informacyjne, które odbędzie się w Urzędzie Skarbowym w Żarach. Zasady opodatkowania dochodów osiąganych za granicą regulują nie tylko przepisy krajowe, ale także umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania. Warto więc wiedzieć na ten temat więcej. Spotkanie odbędzie się w najbliższy poniedziałek, trzydziestego grudnia o godzinie dziesiątej w sali szkoleń na parterze nowego budynku Urzędu Skarbowego w Żarach. Przypominamy, że zbliżają się ostatnie dni zakupu materiałów budowlanych z ulgą w postaci zwrotu V A T. Dla osób, które dokonały już takich zakupów, a nie zdążyły złożyć wniosku w Urzędzie Skarbowym, mamy dobrą wiadomość. Termin na złożenie wniosku od tegorocznych wydatków upływa dopiero w roku dwa tysiące osiemnastym. Kto od stycznia w Żarach będzie opróżniał nasze kubły na śmieci i kto sprawdzi, czy segregujemy odpady, a przede wszystkim, czy będziemy płacić więcej? Odbiór śmieci bez zmian. Od stycznia odpadami w Żarach zajmować się będzie podobnie jak w tym roku przedsiębiorstwo komunalne Pekom. Dobra wiadomość, drożej nie będzie.
Opłaty za ten wywóz nieczystości w roku dwa tysiące czternastym nie ulegną zmianie.
Inaczej jest w przypadku naszych deklaracji. Jeśli okaże się, że wyrzucamy śmieci niezgodnie z tym, co deklarowaliśmy, Pekom będzie to zgłaszał do Urzędu Miasta, a urzędnicy zmienią naszą deklarację i stawkę za odbiór odpadów. Za wywóz śmieci posegregowanych płacimy w Żarach dziesięć złotych, za odbiór zmieszanych szesnaście złotych. Ledwo minęły święta, a my szykujemy się na pożegnanie roku. Jedni mierzą stroje na bal, inni robią zapasy fajerwerków, bo na wystrzałowego Sylwestra liczy każdy. Mogą być draskowe, błyskowe albo hukowe. W Żarach już wykupujemy petardy i szykujemy się na wybuchowy Sylwester.
Najczęściej ludzie się właśnie decydują na jakieś typu, tego typu wyrzutnie czy rakiety, coś widowiskowego.
A jest z czego wybierać. Wszystko zależy od tego, ile chcemy wydać. Im więcej, tym bardziej widowiskowe będą nasze petardy. Najdroższe kosztują nawet czterysta pięćdziesiąt złotych.
Już za złotówkę coś można wybrać, a no przedział jest bardzo właśnie zróżnicowany, bo powiedzmy od złotówki do kilkuset złotych za powiedzmy bardzo duże wyrzutnie.
Jeszcze weekend dzieli nas od świętowania, ale na żarskich ulicach, zwłaszcza wieczorami, już słychać wystrzały fajerwerków, mimo że w ciągu roku obowiązuje zakaz używania petard.
Zakaz ten został wprowadzony w celu zapewnienia porządku, bezpieczeństwa, spokoju publicznego i obowiązuje od dwudziestego pierwszego grudnia do trzydziestego grudnia tego roku.
Poszaleć z wybuchami możemy w dwa dni w roku.
Możemy używać materiałów pirotechnicznych trzydziestego pierwszego grudnia czy też pierwszego stycznia.
Lub mogą też wykonywać pokazy podmioty, które zajmują się tym zawodowo.
Niecierpliwych, którzy strzelają przed Sylwestrem, może spotkać niemiła niespodzianka. Za używanie petard grozi mandat w wysokości od dwudziestu do nawet pięciuset złotych. Żarscy strażacy zadbali o to, by w domu samotnej matki było bezpiecznie. W ramach ogólnopolskiej akcji Nie dla czadu zamontowali czujkę tlenku węgla.
Akcja skierowana jest do wszystkich, do wszystkich mieszkańców naszego powiatu, do wszystkich mieszkańców naszego kraju. Ma uświadomić stopień zagrożenia i to, jak możemy się w tani sposób ustrzec przed groźnym niebezpieczeństwem.
W jaki sposób działa czujka tlenku węgla?
Niektóre czujki działają w dwój, w dwój sposób, czyli poprzez dźwięk i poprzez światło, czyli wysyłają sygnały zarówno dźwiękowe, jak i błyskowe. Wysokiego tonu, które w, bardzo szybko nas budzą przede wszystkim ze snu i pozwalają na skuteczną ewakuację ze zagrożonego pomieszczenia.
Obecnie w domu samotnej matki przebywa jedenaście matek i jedenaścioro dzieci.
Dom Samotnej Matki, tak jak sama nazwa mówi, pomoc przede wszystkim niesiona osobom, które no, w pewien sposób w życiu zostały dotknięte problemem czy krzywdą. Dlatego serdecznie dziękujemy Straży Pożarnej w Żarach za to, że pomaga, za to, że zainteresowała się akurat nie naszym budynkiem tutaj. Przy ogrzewaniu tradycyjnym i gazowym tlenek węgla bardzo często może wystąpić. Na dzień dzisiejszy nie mieliśmy takiego przypadku i cieszymy się, że nie było, ale jak to mówią, dmuchać lepiej na zimne, aniżeli później martwić się z tego tytułu, że coś się nam stało. Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy Straży Pożarnej, że w ten sposób nam tutaj pomoże.
Każdy z nas może sam zamontować w swoim domu taką czujkę. Czujka tlenku węgla kosztuje w granicach od stu do dwustu złotych. Jak bal to bal. Wprowadzić się w karnawałowy nastrój pomoże nam gala operowo-operetkowa w wykonaniu międzynarodowej grupy operowej Sono Trio Ensemble. Na scenie w Żarskiej Lunie zobaczymy czardasze, walce, miłosne arie i duety, sceny operetkowe, a także standardy jazzowe.
drugiego stycznia o godzinie siedemnastej trzydzieści. Jest to koncert noworoczny.
Wstęp na galę jest wolny. Jutro i w niedzielę w Żarach w hali Prusa zostanie rozegrany wojewódzki turniej Pucharu Polski w futsalu. Do rozgrywek zgłosiło się dziewięć drużyn. W sobotę sześć drużyn będzie walczyć w dwóch grupach o trzy miejsca premiowane awansem do niedzielnego finału. Tam czekają na nie zespoły z drugiej ligi Prant Mundial Żary, A Z S U Z Mosir Zielona Góra i Cuprum Polkowice. Zwycięzca turnieju będzie reprezentował nasze województwo w rozgrywkach centralnych Pucharu Polski. Czas na losowanie grup.
Witamy serdecznie, Marcin Ruszkiewicz.
Sylwia Przytarska, witam serdecznie.
Witamy na losowaniu Pucharu Polski na szczeblu województwa lubuskiego. Turniej zostanie rozegrany w Żarach dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego grudnia w hali Prusa. Zaczynamy losowanie od drużyn niezrzeszonych, które zagrają w sobotę. Dwie grupy, grupa A i B, po trzy zespoły. Zaczynamy losowanie. Grupa A.
Uwaga, zaczynam. Proszę bardzo, jest pierwsza drużyna.
Drużyna z Zielonej Góry, Persa Old Profes Zielona Góra, grupa A. I grupa B.
Mamy pierwszą drużynę do grupy B.
Zwycięzca ubiegłorocznych rozgrywek halowych, jedenasta Lubuska Dywizja Kawalerii Pancernej Żagań. I grupa A, kolejna drużyna.
Zaciskamy kciuki. Wylosowałam, proszę bardzo.
Adamek Żary. To druga drużyna z grupy A i kolejny zespół, grupa B.
I mamy wylosowany kolejny zespół, a jest to... Uwaga.
Trudna nazwa, M P O i R D Żagań. Grupa B to druga drużyna i losujemy ostatni zespół do grupy A.
Tym zespołem jest, uwaga,
Nauka jazdy Duch Krosno Odrzańskie. I mamy już komplet drużyn w grupie A i ostatnia drużyna do grupy B.
i ostatnią drużyną jest,
Przyjaciele Akademii Żary. I już mamy komplet drużyn, które zagrają w sobotę dwudziestego ósmego grudnia w hali Prusa. To jest grupa A. Persalt Profes Zielona Góra, Adamek Żary, Nauka Jazdy Duch Krosno Odrzańskie, jedenasta Lubuska Dywizja Kawalerii Pancernej Żagań, M P O i R D Żagań i Przyjaciele Akademii Żary. Zwycięzcy tych grup bezpośrednio awansują do ścisłego finału, który zostanie rozegrany w niedzielę. Zespoły z drugiego miejsca zagrają ze sobą i zwycięzca awansuje również do ścisłego finału, który zostanie rozegrany w niedzielę. I kolejne losowanie już ścisłego finału, który zostanie rozegrany w niedzielę. Zaczynamy od drużyn rozstawionych, które grają w drugiej lidze futsalu. Grupa A, pierwsza drużyna.
uwaga, pierwszą drużyną będzie,
A Z S U Z Mosir Zielona Góra.
Mamy pierwszą drużynę w grupie A i grupa B, kolejny zespół.
I uwaga, tym zespołem jest...
Cuprum Polkowice, dwukrotny mistrz Polski, grupa B i ostatni zespół rozstawiony, grupa A,
I tym zespołem jest...
Prant Mundial Żary. I teraz dolosujemy drużyny, które wygrają w sobotę i awansują do ścisłego finału i zaczynamy losowanie.
Uwaga, uwaga.
Grupa B. Zwycięzca grupy B ląduje w grupie B ścisłego finału. I teraz grupa A. Kolejny zespół.
I tym zespołem jest...
Zwycięzca meczu barażowego. I ostatnia drużyna do grupy B. Zwycięzca grupy A. I mamy już komplet zespołów. Grupa A A Z S U Z Mosir Zielona Góra, Prant Mundial Żary, zwycięzca meczu barażowego i grupa B Cuprum Polkowice, zwycięzca grupy B i zwycięzca grupy A. Serdecznie dziękujemy i zapraszamy na turniej Pucharu Polski dwudziestego ósmego i dwudziestego dziewiątego grudnia.
Do zobaczenia.
Gdzie się podziała prawdziwa zima? Mrozu nie ma, temperatura bije rekordy ciepła, a śniegu nie widziano od dłuższego czasu. Czy zima o nas zapomniała? A może jeszcze wróci? Paulina Zgarska, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Ostatni weekend roku nie zapowiada się zbyt obiecująco. Temperatura w Żarach i w Gubinie wyniesie osiem stopni, w Szprotawie natomiast siedem. Niebo w większości regionu będzie zasnute chmurami. To efekt przechodzenia chłodnego frontu atmosferycznego. Padać raczej nie powinno. W niedzielę jeszcze chłodniej. Temperatura spadnie do sześciu stopni w Żarach i w Gubinie, siedmiu w Szprotawie. Wiał będzie porywisty, południowo-zachodni wiatr. Ciśnienie atmosferyczne w weekend wyniesie tysiąc dwadzieścia dwa hektopaskale. W sobotę imieniny obchodzić będą Antoni i Teofil, w niedzielę natomiast Dominik i Tomasz. Planując wypoczynek na świeżym powietrzu, warto obserwować, co dzieje się na niebie, bo niespodziewanie może nas zaskoczyć deszcz. Życzę Państwu udanego weekendu, do zobaczenia w poniedziałek.
Na dziś to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Kolejne wydanie wiadomości regionalnych już w najbliższy poniedziałek o godzinie siedemnastej. A teraz tradycyjnie zapraszam do oglądania naszych programów. Zaczniemy od z wizytą U. Dziś swoim przepisem na muszle podzieli się z nami Anna Sokołowska-Nowakowska. Natomiast w programie W dobrej formie kosmetolog Aneta Sicińska podpowie, jak zadbać o cerę przed wielkim sylwestrowym wyjściem.
W końcu taka noc zdarza się raz w roku i każda z nas chce się wówczas czuć wyjątkowo. Polecam, miłego wieczoru, do zobaczenia.
Naszą prezenterkę ubiera sklep Styl, oferujący damską odzież, obuwie i galanterię. Zapraszamy, Żary, ulica Chrobrego jeden.